Jesteśmy po spotkaniu A-klasowym pomiędzy Orłami Kusięta i LZS Mrzygłód. Z nami jest jedna z ciekawszych postaci, jeśli chodzi o te rozgrywki A-klasy, Sebastian Synoradzki, który niegdyś grał w Rakowie w Ekstraklasie. Jak ci się pracuje tu w Kusiętach?
Bardzo dobrze. Przede wszystkim mam spokój, ciszę i wszystko, co chcę wyegzekwować, egzekwuję sam. Chcę tu zaznaczyć, że klub Kusięta jest klubem, gdzie są zapomniani zawodnicy, niechciani, bądź chcący zacząć grać w piłkę. I w zasadzie no jestem takim człowiekiem, lubię trudne misje. Fakt, że w Kusiętach nie da się w pół roku, rok zbudować mentalnie zespołu, psychicznie, taktycznie, co trochę ktoś odchodzi, ktoś przychodzi. Nadmieniam, że to jest klub, w którym mamy najmniejszy budżet ze wszystkich zespołów grających w okręgu częstochowskim. To są pasjonaci, hobbyści, uczniowie, studenci, biznesmeni, niejednokrotnie nie mogący trenować. I mam satysfakcję z niczegoś, jakiś tam mały sukces żeśmy zrobili. To mnie cieszy. I człowiek ma troszeczkę problemów, jakąś tam niechęć momentami, ale za chwilę ci chłopcy potrafią podnieść za serce i tak jak mówię, pracuję w spokoju, ciszy, w pięknej scenerii lasów, boisko i sprawia mi to satysfakcję.
Dzisiaj spotkanie z faworytem, można powiedzieć, tych rozgrywek, więc porażka 0-6. Natomiast nie tak źle powinno być w następnym spotkaniu. Jak ty się zapatrujesz?
To znaczy ja tutaj bym powiedział, na tą chwilę na pewno Rędziny i Mrzygłód są zespołami zdecydowanymi, walczącymi o awans. Powiedziałbym nawet, że Mrzygłód, mając bogatego sponsora, stworzył zespół, który myślę, że na tą chwilę w tych personaliach, co dzisiaj widzieliśmy, są w stanie walczyć w czołówce okręgówki. Jeżeli chodzi o resztę zespołów, myślę, że w pewnym sensie podobnie zmagają się z kadrowymi problemami zdrowotnymi czy poprzez absencję zawodników i tutaj w innych meczach na pewno tanio skóry nie sprzedamy i będziemy szukać punktów. Cieszymy się z bramki, z każdego punktu, chociaż uważam, że nie jesteśmy zespołem, który jest tylko do bicia, do porażek. Też chcę nadmienić, że miałem tylko dwóch na dzisiejszy mecz rezerwowych, ponieważ Mrzygłód bardzo chciał przesunąć mecz o 2 godziny wcześniej. W związku z tym miałem dwóch zawodników więcej o 15, a o 17 miałbym innych dwóch. Dla mnie dwóch, trzech podstawowych zawodników w kadrze skromnej, której mam, to jest duże osłabienie. Gratuluję przeciwnikowi, jak najbardziej pokazali się z jak najlepszej strony, a ja chciałem podziękować chłopakom za ambicje i granie do końca.
Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję wzajem.